Cześć, Kasjo.
Witam, witam panie Pawłowski.
Witam serdecznie i o zdrowie pytam, no i o ucho pytam przede wszystkim.
Tak,
Co tam, co tam z uchem?
słuchem jest coraz lepiej, mam nadzieję, że cały czas jestem w gotowości, w razie co jakby coś mnie Leonidosowi się stało, to i tak jestem gotowy na walkę.
No, to trzymamy w takim razie, trzymamy kciuki za ucho w takim razie.
Więc yy, <laughs> jak coś włodarze niech mają to na uwadze.
No a coś mi się obiło o uszy, że masz jakieś fajne pytanie dla Adriana albo dla Amadeusza. Proszę bardzo.
Yy, nie no, ja wiem, widzę, że akurat o mnie gadali, to ja wiem zawsze kiedy zadzwonić.
No.
E, nie no, tak oglądam, oglądam. Wiem, że mam pierwszy wynik w oglądalności czterdzieści trzy tysiące i tak patrzę, czekam na te dymy, dymy, a tu patrzę sobie tak w dupę wchodzą, że się zastanawiam, czy w sumie w Warszawie jestem, to mogę ciastka im podwieźć jak coś do kawy.
A ile jest ludzi?
No panowie, do...
No my już sobie, wiesz, trochę powbijaliśmy tych noży w plecy.
Tak bym chciał zapytać, czy będą sobie w dupę jak wchodzić, czy to jest, czy się pogodzili, czy co?
Myślę, że bardziej... Myślę, że bardziej chodzi o to po prostu, że jest to tak odgrzewany kurwa kotlet, że nas już to chyba, no, bynajmniej mnie, mnie już to zaczęło męczyć i...
No to tutaj siedzieć i go blu- bluzgać, że jeśli chodzi, wiesz, ja mu chcę po prostu spuścić wpierdol, udowodnić, że ja jestem lepszy, a co tu mam siedzieć i go bluzgać tutaj, wiesz, o co chodzi.
Hmm.
Aha, no to jak tak, to okej. No dobra, jakbyście potrzebowali ciastek czy coś, bo to ja jestem w Warszawie, to śmiało mówcie, to wam podwiozę i kawę, nie?
Dobra.
Bo do rekordu, to przypominam wam chłopacy, że mój rekord jest czterdzieści trzy tysiące, wam brakuje trzy tysiące, ale jak będzie taka stypa, to
A ile jest ludzi?
Trzy tysiące osób.
nie pobijecie Don
Dobra, zaraz
Ponad czterdzieści tysięcy jest?
Kasjo Król.
podkręcimy, zaraz podkręcimy.
Tak.
Więc, yy, a i dzisiaj do wygrania są jak coś rękawice, w, w których przegrałem z Polańskim na walce u mnie na live'ie, więc po cage'u wbijajcie do mnie na live'a. Piona, trzymajcie się.
A masz też, a masz też te rękawice, w których wygrałeś z Polańskim? <laughs> Czy...
To, to są te same, to są te same, te przegrane i wygrane.
No właśnie, no właśnie. Dobrze, Kasjo, dziękujemy ci serdecznie.
Nie.
Yy...
Jak coś, to śmiało te ciastka dzwońcie, bo ja jestem w gotowości trzeźwy, więc autem mogę szybko podwieźć, jak będzie taka zamuła.
Nikt ci to, w, nikt ci to w, w to Kasjo nie uwierzy. Teraz jak masz, yy, jak masz walkę odwołaną, nikt ci nie uwierzy w to, że jesteś trzeźwy.
Adres zna, niech przyjeżdża.
No. Tak, adres znasz.
Jestem, bo jeszcze czekam, czekam tydzień, w razie co, może włodarze zmienią decyzję, może lekarz zmieni, to przyjadę, rozwalę lupę.
No to trzymamy kciuki w takim razie. Trzymaj się, yy, Don Kasjo.
Pozdro od Gracjana i y, pozdrówcie Don Kasjo Króla.
Pozdrawiamy serdecznie jednego i drugiego.
Pozdro.
A do centrali informacja, jak się łączy Gracjan, nie wrzucać na linię, nie wrzucać. Nie, śmieję się, dobrze.
No to zapowiadałeś takie fajerwerki przy jego telefonie, a teraz wiesz.
Ehm, no wiesz, no, ale, ale powiedział, powiedział, powiedział swoją opinię i wydaje mi się, że to jest też opinia szczera, bo jednak ludzie, ludzie oczekują od was tego ognia i myślę, że ten ogień...
No nie ukrywam.
A w, w, wydaje mi się, że najbardziej oczekują chyba szczerości w tym wszystkim i kurde, wydaje mi się, że jakby tutaj byśmy teraz pluli na siebie, myśl, moim zdaniem bynajmniej, wydaje mi się, że to byłoby w chuj sztuczne.
Ja nie ukrywam, że wszedłem z nastawieniem, że, żeby coś tam y, zadymić, sprowokować, ale no jak on jest opanowany i tak dalej, no to co będę go y, y, rzucał cały czas błotem w niego i go próbował wyprowadzić. Tak naprawdę my już się od jakiegoś czasu kłócimy tylko o to, który jest lepszy na piąchę.
No właśnie, ale chciałem zapytać, no chciałem zapytać cię, Adrian, bo mm, mówiliśmy troszkę o tych właśnie prowokacjach, o tych technikach manipulacyjnych.
No i tyle, chociaż
To jest coś, co jest dla mnie bardzo ciekawe. No nie do końca ci to wyszło, bo tam kazali ci zgasić tego peta.
Mm.
Um,
Słabe, słabe to było.
to zależy, bo pa, chucham ci w twarz, ty jesteś wściekły i w końcu wtedy nikt nie narzeka, że nie ma dymów.
Okej.
dosłownie, jest dym. Mhm.
Mhm.
No i właśnie chciałem zapytać, że bo, bo na konferencji nie chciałeś się na ten temat wypowiedzieć, no poza tym, że powiedziałeś,
Tak miał być.